Witam wszystkich serdecznie na kolejnym vlogu morskim. Z tej strony Crazy Wizard Pyro. czternastego lutego walentynki. Nagrywam specjalnie dla Was. Wprawdzie mnie nie widać, ale słychać. Jesteśmy na prywatnym terenie, gdzie mamy zgodę właściciela na użycie materiałów pirotechnicznych. Oczywiście klasa jeden cztery. No i cóż, mordki. Chciałbym wszystkim Wam, którzy mają partnerki, życzyć no, przede wszystkim szczęścia i zdrowia. Trwajcie w tej miłości, żeby ta miłość trwała wiecznie. Ja tu jestem właśnie z moją kochaną. Przyszliśmy nagrać vloga dla Was. Specjalne życzenia tutaj kieruję od Pawła do Weroniki. Mnie prosił, także mordeczko, no nie, nie mogłem zapisać aż tych wszystkich życzeń, które do niej napisałeś, ale twoja miłość do niej na pewno to odzwierciedla, ona to wie i czuje. Oczywiście specjalne pozdrowienia dla wszystkich moich widzów, kochani. Dużo miłości Wam życzę. Spędźcie ten dzień z Waszymi drugimi połówkami, a specjalnie dla Was oczywiście od Crazy Wizard Pyro. Wasze Tak jest. Specjalne pozdrowienia od Crazy Wizard Pyro. No i mordeczki, widzimy się na kolejnym vlogu. My idziemy spędzić ten wieczór we dwójkę, ale też będzie mała imprezka w większym gronie. Bawcie się dobrze i do zobaczenia na następnym vlogu. Trzymajcie się.